Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka zdań na temat tego, w jaki sposób odtworzyć właściwości gleby i przy tym nie zmarnować za dużo pieniędzy. To jest przecież najważniejsze, żeby ekonomika się zgadzała. Czyli abyśmy tych pieniędzy, przepraszam, abyśmy tych pieniędzy nie wyrzucali w błoto, chociaż podobno to też forma gleby. Sporo słów zostało już powiedziane na temat samych bakterii, ich zdolności do produkowania różnego rodzaju substancji, takich jak witaminy, antybiotyki, polifenole, aminokwasy, hormony, bardzo podobne do hormonów roślinnych, które mogą stymulować wzrost roślin. Ale mikroorganizmy czy też bakterie są także zdolne do utylizowania metali ciężkich, czy na przykład pestycydów, które potrafią zalegać w glebie przez dosyć, dosyć długi czas. Może teraz tak tytułem troszeczkę oderwania się od tej gleby, bo wszyscy tutaj, może prawie wszyscy w gronie rolników jesteśmy zafiksowani na glebie, ale chciałbym kilka zdań powiedzieć ogólnych o mikroorganizmach, bo one także zasiedlają nasz organizm. One są w każdym z nas i warunkują cały szereg procesów, które w nas zachodzą. Od prostego metabolizmu aż po regulację funkcji psychofizycznych. Na każdą komórkę naszego ciała przypada średnio 10 komórek bakteryjnych. Tak wiele jest mikroorganizmów w naszym ciele. Jest to związane z tym, że tak jak było już mówione, bakterie są bardzo małe. Za chwilę rozprawię się z tym mitem, ale jeszcze jedno zdanie dotyczące samych genów człowieka. Na każdy gen człowieka, który jest w naszych komórkach, tutaj jako ciekawostka mogę powiedzieć, że mamy ich około 23 tysięcy, przypada 350 genów mikroorganizmów, które zasiedlają nasze ciało. Udowodniono, że w naszym genomie blisko 150 genów to są geny pochodzące od mikroorganizmów, czyli w toku ewolucji te geny zostały przekazane nam i zostały w naszym genomie utrwalone.
Bakterie jednak widać. To nie jest tak, że nie widzimy pojedynczej komórki bakteryjnej. Niektóre gatunki mają wielkość, o przepraszam, nie widać, na tym pierwszym zdjęciu mamy bakterię wielkości około 0,75 mm. To już, jeżeli ma się dobre okulary, tak jak ja, to możemy zaobserwować. Ta po prawej stronie, obie należą do Thiomargarita magnifica, to jest bakteria zasiedlająca namorzyny. Największe komórki mogą osiągać nawet 2 mm, więc są olbrzymiaste. Czy wiecie Państwo, skoro mikroorganizmy zasiedlają nasze ciało, gdzie w naszym ciele najwięcej występuje mikroorganizmów? Pewnie koncepcji będzie bardzo wiele. Niestety obawiam się, że znaczna część z nich będzie nietrafna. Najwięcej bakterii mamy w pępku. Szczepów bakteryjnych zasiedlających pępek może być nawet 1400. To ogrom. Na naszych dłoniach możemy spotkać 150 różnych szczepów mikroorganizmów o ilości łącznej około 3200. Tak na szalce z pożywką mikrobiologiczną wygląda wzrost bakterii, które są na naszych dłoniach. Co ciekawe, nasza dłoń prawa, ja jestem praworęczny, może dlatego mówię, że nasza dłoń prawa. Jeżeli Państwo jesteście leworęczni, jesteście mańkutami, to wasza dłoń lewa jest zasiedlona przez zupełnie inne mikroorganizmy niż druga dłoń. Ciekawostka. Dlaczego? Witamy się prawdopodobnie z różnymi osobami, wyciągając dłoń, która jest wiodącą. Na tej drugiej, mimo każdy z nas czasami myje dłonie, prawda? Środki, detergenty mogą usuwać te mikroorganizmy. Mimo tego, że usuwamy mikroorganizmy, one nie odtwarzają się jednakowo. Zawsze dłoń jedna różni się od dłoni drugiej. Stąd przypowieść ewangeliczna jest całkowicie na miejscu, żeby ta prawica nie wiedziała, co czyni lewica. Bakterie, to też było powiedziane, bakterie dzielą się bardzo szybko. Mogą trwać jedne gatunki ledwie kilka dni, inne gatunki mogą żyć nawet kilka lat, ale dzielą się mniej więcej z podobną częstotliwością, co kilkadziesiąt minut.
W przypadku Escherichia coli, to jest pałeczka okrężnicy, która naturalnie zasiedla także nasz przewód pokarmowy. Ta pałeczka okrężnicy dzieli się z częstotliwością co około 20 minut. Czyli po godzinie z jednej komórki bakteryjnej mamy już 8. Po 5 godzinach tylko z jednej komórki bakteryjnej możemy uzyskać ponad 32 tysiące komórek bakteryjnych. Każda komórka bakteryjna to taka mini fabryka, która jest przystosowana do tego, aby robić jakąś konkretną czynność. Na przykład w glebie wiązać azot, udostępniać fosfor, bądź powodować rozkład substancji organicznej. Nie będę może omawiał tego wykresu, bo to wszyscy znają, prawda? To jest nieciekawe. Natomiast chciałbym, zwykle posługujemy się miarami, które są dla nas bardzo oczywiste, są w miarę duże. Była już tutaj mowa o tym, że w jednym gramie może występować kilkadziesiąt, kilkaset milionów bakterii. Te bakterie oczywiście w zależności od tego, jaki rodzaj gleby mamy, tych mikroorganizmów może być różna ilość. 100 razy więcej lub 100 razy mniej. Ważne jest to, że te mikroorganizmy zasiedlające glebę są w zasadzie mikroorganizmami glebotwórczymi. Ja poproszę może koleżanki, one Państwu przekażą szalkę oraz probówki z naważką 1 grama. Nie wiem, jak często Państwo posługujecie się takimi miarami, ale to jest taki czubeczek łyżeczki do herbaty. To jest około 1 gram. W tym gramie mamy miliony mikroorganizmów. Skoro bakterie mają tak wielki potencjał i mogą tak wiele zdziałać, to czy uprawnione jest faktycznie stwierdzenie, że one mogą nam zapewnić sukces, mogą zrobić wszystko w zasadzie za nas? Nie do końca jest to prawda, ponieważ jest kilka bardzo ważnych ograniczeń. Mikroorganizmy są wrażliwe na cały szereg czynników chemicznych oraz fizycznych. Pierwszy z nich to temperatura. Wystarczy różnica 2 stopni Celsjusza, aby prędkość podziałów komórkowych spadła o 1/3. Czyli po 5 godzinach nie mamy już 32 tysięcy bakterii z jednej komórki, a mamy ledwie 6 tysięcy, 7 tysięcy mikroorganizmów. Jest to relatywnie mała wtedy ilość, która katalizuje nam określone zmiany. W naturze te warunki są jeszcze bardziej skrajne. Południe, przy dużym nasłonecznieniu, gleba może osiągać 40 kilka stopni temperaturę.
Jest to zbyt wysoka temperatura dla funkcjonowania, prawidłowego funkcjonowania i efektywnego funkcjonowania mikroorganizmów. Z kolei wieczorem czy o świcie temperatura spada na tyle, że kolejne podziały mikroorganizmów są coraz wolniejsze. Innym czynnikiem niezwykle ważnym w przypadku mikroorganizmów jest pH gleby. Macie Państwo tutaj bardzo proste doświadczenie, w którym mieliśmy pożywkę optymalną dla wzrostu mikroorganizmów. Mikroorganizmy były hodowane dokładnie w takich samych warunkach, różniących się tylko i wyłącznie pH. W dwóch pierwszych, teraz mówię od Państwa prawej strony, czyli od mojej lewej, w dwóch pierwszych probówkach, zobaczcie Państwo, nie widzimy jakiegoś dużego zmętnienia. Ta pożywka jest niemal transparentna, co świadczy o tym, że ilość mikroorganizmów w tej pożywce jest relatywnie mała. W tabeli mamy dokładnie wskazane ilości. W tym naszym doświadczeniu przy tych bakteriach, trzech różnych szczepach bakteryjnych, wykazaliśmy, że optymalne dla tych szczepów bakteryjnych pH wynosi 7,5. Powyżej tej wartości ponownie ilość mikroorganizmów zaczyna spadać, czyli ich efektywność. Na co jeszcze są wrażliwe mikroorganizmy? Ano na przykład na UV. Cały czas jesteśmy oświetlani przez słońce jeszcze. W związku z tym, tak my, jak i gleba, jak mikroorganizmy, poddawane są ciągłej presji działania promieniowania UV. W doświadczeniu, które wykonały moje koleżanki, naświetlaliśmy mikroorganizmy 2 sekundami, 10, 30, 1 minutą, 2 i 5 minutami. Zobaczcie Państwo, jak już po 30 sekundach zmniejszyła się ilość mikroorganizmów. Po minucie tych mikroorganizmów już prawie nie mieliśmy w ogóle. A stosując aplikację mikroorganizmów na pole, jeżeli zastosujemy to, mikroorganizmy zastosujemy przed południem, to możemy się spodziewać, że po 2, 3, 4 godzinach ilość mikroorganizmów spadnie do niepokojącego minimum i bardzo trudno będzie uzyskać te wyniki, te rezultaty, które one powinny osiągnąć. Specjalnie mało tutaj mówię o grzybach, ale to jest zupełnie inny temat, choć one są też niezwykle istotne, bo przecież grzyby gwarantują w przypadku niektórych gatunków lepszy wzrost, łatwiejsze przyswajanie składników pokarmowych, Zwiększają tolerancję roślin na patogeny, zwiększają tolerancję roślin na pH. Bardzo wiele pożytecznych z naszego punktu widzenia grzybów to są grzyby żerujące na grzybach patogennych. To jest przykład grzybów, które zasiedlają z zewnątrz ryzosferę, a na zdjęciu obok są grzyby, które wnikają do wnętrza tkanek rośliny. Jedne i drugie pełnią określone funkcje. Te pierwsze z całą pewnością poprawiać będą przyswajanie różnego rodzaju substancji organicznych. Te drugie na pewno będą stymulowały rośliny do wzrostu. Fajnym, bardzo interesującym przykładem jest produkcja hormonów przez grzyby. Po raz pierwszy jeden z kluczowych hormonów, który funkcjonuje w roślinach i który napędza rozwój roślin, wzrost masy wegetatywnej, ale także reguluje kwitnienie, czyli gibereliny, został opisany u grzyba Gibberella fujikuroi, który zasiedla rośliny ryżu. To on determinował wzrost, wybujałość roślin ryżu, przepraszam. Patrząc na te cechy, które niosą ze sobą czy grzyby, czy bakterie, moglibyśmy powiedzieć, że ten potencjał tych mikroorganizmów jest przeogromny. One mogą dla nas zrobić wszystko. Czy tak się dzieje? Niestety nie. Niestety nie, ponieważ sami nakładamy olbrzymią presję na mikroorganizmy. Nakładamy tą presję, czy to w postaci stosowania środków nawozowych zakwaszających nam środowisko, czy nakładamy presję przez niewłaściwe stosowanie, nie dbamy. Ogólnie mówimy teraz o dobrostanie, czy często pojawia się pojęcie dobrostanu zwierząt hodowlanych. Myślę, że takim samym dobrostanem powinniśmy objąć mikroorganizmy zasiedlające nasze gleby. Dlatego konieczne jest, aby mikroorganizmy były skuteczne, zapewnienie im stabilnych warunków bytowania i funkcjonowania. A to nie będę tłumaczył. <laughs> Na tym przeźroczu w bardzo prosty sposób można wyjaśnić, czym się różnią bakterie od grzybów i które są bardziej wrażliwe na środki ochrony albo na infekcje przez różnego rodzaju inne substancje, ale pozwolę sobie to pominąć. Natomiast chciałbym powiedzieć, w jaki sposób można prosto, łatwo i w miarę przyjemnie ustabilizować warunki bytowe mikroorganizmów.
Mikroorganizmy zasiedlają głównie te strefy, które są bogate w materię organiczną, czyli na przykład warstwę próchniczą, ryzosferę, gdzie jest bardzo dużo substancji czy wydzielanych przez same rośliny w postaci cukrów, czy też występują tam, gdzie znajduje się martwa tkanka, która musi być rozłożona. Aby mikroorganizmy funkcjonowały właściwie, musimy zapewnić kilka kluczowych, kilka niezbędnych do życia rzeczy. Pierwsza, tak jak i dla nas, woda. Kolejna sprawa to są minerały, substancje odżywcze. Jeszcze inna to są odpowiednie napowietrzenie, w zależności od tego, jakie mamy mikroorganizmy wymagające więcej tlenu, mniej tlenu, więcej azotu. To wszystko musi zapewniać nam środowisko, w którym bytują bakterie. Musimy dać im odpowiednią ilość materii organicznej w postaci próchnicy lub rozkładających się resztek. Musimy ustabilizować pH. Widzieliście Państwo sami, jak te bakterie są wrażliwe na pH. I musimy w końcu zmniejszyć zasolenie. Zasolenie to jest każdorazowo ingerencja w postaci zbyt dużych dawek, zbyt dużych stosowanych dawek nawozów, które są kumulowane z roku na rok. Ja tutaj chcę Państwu pokazać jeszcze kilka wyników. Czy już kończymy? Nie kończymy jeszcze. Mam jeszcze dla Państwa przygotowane 450 slajdów, więc spokojnie do tego dojdziemy. <laughs> Chciałbym Państwu pokazać, w jaki sposób możemy tylko i wyłącznie poprzez regulację tych czynników, o których wspomniałem przed chwilą, w jaki sposób możemy podnieść efektywność funkcjonowania mikroorganizmów. Dehydrogenazy to są jedne z enzymów, które oznaczane są w badaniach pokazujących aktywność gleby. Dehydrogenazy mogą być pochodzenia albo mikroorganizmów, albo mogą pochodzić od mikroorganizmów, albo mogą pochodzić od roślin. Im wyższa aktywność tych enzymów, tym bardziej efektywne procesy związane z obrotem metabolicznym tych podstawowych pierwiastków. Ja mówię tutaj o obrocie metabolicznym, ale ja traktuję glebę jako istotę żywą. Ziemia to mimo wszystko żyjąca planeta. Myślę, że to jest w pełni uzasadnione. Zobaczcie Państwo, że po zastosowaniu Humi Brown Gold, po zastosowaniu humusów, aktywność dehydrogenazy w glebie z wartości ujemnych w przypadku kontroli wzrosła, można powiedzieć, że co najmniej trzykrotnie w porównaniu do tych wartości, jakie obserwowaliśmy w kontroli. To jest zmiana przeogromna. Wiemy, że po sezonie wegetacyjnym jednak gleba jest trochę osłabiona. Rośliny, które uprawiamy, mimo wszystko sporo z tej gleby wyciągają. A mimo to aktywność dehydrogenazy w glebie po sezonie wegetacyjnym i tak rośnie. Podobnie ma się rzecz z proteazami. Proteazy to grupa enzymów rozkładających różnego rodzaju łańcuchy peptydowe, białkowe, w zależności od tego, jakie mamy enzymy. W każdym razie one są niezbędne do tego, żeby szybko rozkładać, utylizować te substancje o charakterze białkowym, które w glebie się pojawiają. Ponownie zaobserwowaliśmy, że po stosowaniu humusów, po zastosowaniu Humi Browna, ja tutaj akurat ten wariant W3 to jest wariant, który nie jest zalecany przez naszą firmę, ale ja tutaj stosuję czterokrotną aplikację Humi Browna ze względów na to, że mogę. <laughs> W doświadczeniach widać, że po czterokrotnym zastosowaniu Humi Browna ta aktywność proteaz drastycznie wzrasta. Doświadczenia, które tutaj Państwu prezentuję, wykonane zostały w Poznaniu, czy pod Poznaniem może lepiej, w ramach współpracy z Uniwersytetem Przyrodniczym i były one prowadzone na truskawce odmiana Rumba. Zastosowanie humusów zdecydowanie poprawiło ilość zawiązywanych ilość wytwarzanych kwiatów, ilość zawiązywanych owoców. To jest tylko i wyłącznie stosowanie samych substancji organicznych. To już one stymulują to wszystko, ten potencjał, który mamy w glebie. Obserwowaliśmy także ustabilizowanie, wzrost i ustabilizowanie plonowania w przypadku rumby. Co ciekawe, rosła także średnia masa owoców. Może o jędrności nie będę mówił, o kwasowości też. Te wyniki były bardzo interesujące i pokazywały olbrzymie różnice, ale chciałbym się skupić na Obriksie, może też nie. Chciałbym się skupić, w jaki sposób już stosowanie samych substancji organicznych, pozytywnie wpływając na mikroorganizmy, stymuluje ochronę roślin.
Tutaj mamy wykres przedstawiający w zasadzie wartość przechowalniczą tych owoców, które były zbierane. Oznaczona była ilość porażeń szarą pleśnią tuż po zebraniu z plantacji oraz 6 dni w warunkach przechowalniczych. Jak widać, te zmiany są, tym razem można z całą pewnością powiedzieć, że są widoczne gołym okiem. Dlaczego te humusy są tak istotne? Mówiliśmy już tutaj o tym, że te stosunki wodne muszą być zachowane, musi być określona ilość wody. Humusy są potrzebne między innymi po to, aby ułatwiać wodzie po pierwsze wnikanie, a następnie utrzymywanie się w tej warstwie, w której występują korzenie roślin, w naszym przypadku roślin uprawowych, bo te nas interesują. Jak możecie Państwo zaobserwować na przykład na tym zdjęciu, zobaczcie, że <laughs> jak możecie Państwo zaobserwować, w zależności od tego, czy był stosowany humus, czy też humusów nie było, to prędkość wnikania samej wody, a następnie utrzymywanie się, stopień penetracji w tym profilu, który tutaj mamy, tam gdzie był zastosowany humus oraz tam, gdzie cały czas w kontroli stosowana była woda, jest nieporównywalnie większa. Ilości wody były jednakowe na każdy cylinder, po 75 ml. Możecie Państwo także zobaczyć, że ta woda w tych cylindrach jest utrzymywana. To koleżanki mogą też same powiedzieć, bo one najwięcej czasu strawiły na tych doświadczeniach. Jak wyglądało suszenie po każdym doświadczeniu tych cylindrów, tego podłoża, które było nawadniane. Tam, gdzie były humusy, odparowanie wody było dużo, dużo trudniejsze. Może tutaj jeszcze jedno doświadczenie. Już tylko to, obecność samych humusów jest stymulujące dla wzrostu roślin. Tu macie Państwo krótkie, łatwe i przyjemne doświadczenie pokazujące, w jaki sposób odpowiednie ilości humusów wpływają na rozwój strefy korzeniowej, ale także w jaki sposób wpływają one stymulująco na wzrost roślin.
Mamy tu kilka dni z życia roślin w ciągu kilku sekund. Możecie Państwo zaobserwować, jak wygląda, być może tutaj jest to za bardzo przejaśnione, jak wygląda system korzeniowy roślin, które uprawiane są, tam hodowane może już w tej chwili bardziej w warunkach kontrolnych. I jak wygląda system korzeniowy. Tutaj jest tak zwana końcówka, <laughs> czyli stożek wzrostu korzenia. <laughs> W tym układzie, gdzie mamy podwójną dawkę, poczwórną i ośmiokrotną dawkę humusu. Wbrew pozorom, ta ośmiokrotna dawka humusu, wydawać by się mogło, że no zawsze jest tak, im więcej, tym lepiej, prawda? W tym przypadku nie ma tej korelacji.
No to jest, cały czas mówimy o wychodzeniu ze strefy komfortu, nie?
Przepraszam.
Ale nie ma czegoś takiego, że
A tu jest jeszcze jeden przykład wykorzystania humusów, ale tym razem w połączeniu z bakteriami. W tym układzie doświadczalnym rośliny uprawiane były w pożywce, która pozbawiona była łatwo dostępnych, rozpuszczalnych form fosforu. To są te rośliny. Bez fosforu łatwo rozpuszczalnego, natomiast być może tu będzie to lepiej widać, na samym dnie jest mała, ciemna plamka. To jest fosfor, który dodany został do probówek już w czasie wzrostu roślin. Dodawane były takie same ilości superfosdaru, ale w przypadku wariantów doświadczalnych poza dodaniem tego fosforu dodawaliśmy jeszcze humusy. Tutaj mamy akurat dwa razy Humi Brown Gold i w ostatnim, w środkowym, przepraszam, i w ostatnim mamy wszystkie trzy warianty i 4 razy Humi Brown Gold. Do tego dodaliśmy jeszcze jeden szczep bakterii. Co się zadziało? Zobaczcie Państwo, po pierwsze na dnie probówki zgromadził się wyraźny osad. To jest osad, który powstał z połączenia kwasów humusowych oraz tego fosforu, który dodaliśmy. Ten osad jest zdecydowanie większy w przypadku czterech aplikacji humusa. Niemniej jednak fosfor dodany nie jest tak łatwo przyswajalny, a bakterie, które tutaj były dodane, zobaczcie Państwo, w jaki sposób poprawiły wzrost ryzosfery poprzez udostępnienie tej dawki fosforu, którą koleżanki nam tutaj zaaplikowały, to znaczy Łubinowi.
Prezentacja obie panie, Marta i Katarzyna, także wykonanie doświadczeń. Ja bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.